Okej, tak. I skręcamy w lewo na skrzyżowaniu, proszę.
Jasne.
Mhm.
Żeby na ciągłe nie najeżdżać.
Nie, bo to jest po, jedno, po, po jednostronnie przekraczalna była ta linia, więc mogłeś spokojnie ściąć.
No tak. Tak?
Tak, tak, bo z tej swojej strony była przerywana.
Okej. No nie lubię się na ciągłe, bo to tak wygląda różnie moim zdaniem.
No, bo to jest, to jest podwójna ciągła, tak?
Mhm.
No.
Dobrze. Andrzej nic nie mówi, a zatem pojedziemy sobie prosto, oczywiście prawym pasem, jak żeby inaczej.
Tak, prosto. Mhm.
No bo lewy jest do skręcania w sumie, więc... Okej.
Dobra. O, nie szalej.
Zahamowałem.
Wolniej. Daj mu zjechać, bo już miałem ochotę hamować.
Mhm. <laughs> Ale zahamowałem.
Dobrze, dobrze, ale wcześniej zahamuj w lewo na skrzyżowaniu.
O. Mhm.
W lewo.
W lewo?
W lewo.
Dobra. Okej. O, już nie, już nie. Już teraz nie.
Mhm. To skręcamy w lewo. Koncentracja dalej.
To jest. Z tym, że na lewym pasie jestem niestety, tak wyszło.
Mhm.
Ale zaraz sobie wrócimy na ten lewy pas. Znaczy na prawo. Zmieniam pas, bo mogę.
Mhm. Okej. Jedziemy dalej.
Mhm.
Na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną w prawo.
Mhm.
Mhm.
W sumie to nie potrzebnie tu kierunkowskaz.
Dobrze, krótki, do zjazdu później powtórzyć, no.
Tak. Tak, później powtórzę, bo tu jest wjazd, więc...
Tak, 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 tak. Jest okej.
Mhm.
Pojedziemy na plac, na krótki placyk, żeby to zaliczyć.
Mhm.
Na tą chwilę jest dobrze, tylko kontrola, pamiętajmy, że koncentracja na samym początku jest kluczowa i na końcu jest też ważna, bo później można się, wiesz, troszeczkę z jakąś sytuacją już oswoić, tym, tą, tym, wiesz, tym egzaminem i, i człowiek się rozluźnia.
Mhm. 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 No tak.
A to jest niedobre, bo trzeba do końca koncentrację utrzymać.
Do końca mieć skupienie.
To jest około czterdziestu minut, czterdziestu pięciu W sumie to trwa godzinę ogólnie z placem manewrowym, tak? Ale plac manewrowy to jest piętnaście minut i czterdzieści pięć minut w ruchu drogowym, tak?
Mhm. Mhm.
Więc tu jest koncentracja, tu się dużo dzieje. O, taki na hulajnogę przeleciał jak pocisk, tak?
No.
No, a są hulajnogi, które naprawdę jeżdżą szybko, yy, mają te blokady pościągane i, i to jest przykład na to, o, jeszcze na czerwonym śmignął.
No, to prawda. Mhm.
Pojechał, o właśnie, super.
<laughs> Przy okazji mamy materiał na Stop Hama.
<laughs> Super. No, dokładnie. <laughs> Pocisnął.
<laughs> Dwa w jednym. Oglądam czasami Stop Hama, wiesz.
No, ja też, ja też, no.
No, lubię. A wkurza mnie ludzi.
Widać, co się dzieje, wiesz, na drodze, nie?
No.
Ale ten tutaj to bez wyobraźni, tak?
No.
Myknął sobie na czerwonym. Bo ludzie nie mają wyobraźni tego typu, że nie wiedzą, że na przykład droga hamowania pojazdu to jest ileś metrów, tak?
Mhm.
W zależności od prędkości, jaką jedzie i, i ciężaru tego pojazdu. Inaczej ciężarówka będzie hamowała, prawda?
Mhm.
A inaczej jakiś pojazd, yy, inaczej tramwaj, no jeju.
Mhm.
Okej.
Patrz, że jakiś hulajnogą nie zapierdziela przypadkiem.
No <laughs> właśnie.
No, no.
<laughs> No właśnie. Tak, a dobrze troszeczkę poskromniłeś, tylko pamiętaj, że już się, mam cię na celowniku, namierzam cię twoją prędkość, bo miałeś pięćdziesiąt dwa, no uważaj, nie przeciągaj, bo on to widzi, a prędkości nie możemy przekraczać, tak, dozwolonej, także uważaj.
Tak? Mhm, mhm. Tak jest.
Ale dobrze, że pamiętam, że z poprzedniej lekcji mieliśmy problem z ruszaniem, bo ruszałeś za agresywnie, ale poprawiłeś to bardzo dobrze.
Tak. Mhm.
Słuchaj, tak na przyszłość powiem ci, że nawet jak będziesz miał swój samochód, to też nie rób tego, bo szkoda kasy na właśnie na, na, na części, na gumy, na, na ogumienie, wiesz, na, na pomijam jakieś tam ekstremalne działanie i zawieszenie.
Szkoda. Części. Mhm. Mhm.
Po co?
Znaczy generalnie, będę szczery, no myślałem, że tak bym sobie czasami spalił gumę moim Mercedesem, ale jak zobaczyłem ten samochód na żywca, to mi się szkoda zrobiło, żeby tak robić, nie?
Szkoda, nie?
Bo powiem szczerze, że znalazłem perełkę, naprawdę znalazłem perełkę, bo samochód jest w świetnym stanie.
No.
Tam na nim ani trochę rdzy nie ma, ani nic takiego.
Super.
A wszystko działa, wszystko jest...
Ile przejechane ma?
Co?
Ile ma przejechane?
sto siedemdziesiąt pięć tysięcy.
No, to pojeździsz na benzynku, na benzynce spokojnie.
No.
Był dbany, był wymieniony olej, wszystko.
Tak jest. Dbał, jest naprawdę zadbany, też właśnie mechanik nim jechał e, autostradą później.
Mhm.
E, przez czwórkę czmychnęliśmy, bo to pod Katowicach, e, pod Katowicami kupiliśmy tego Merolka.
Mhm, mhm.
A i mechanik sam właśnie pojechał te dwieście, tam wyczuł go trochę i jest taki mocno ściśnięty razem ze sobą, nie? Że tam nie jest nic, tak, że nie jest nic poluzowane, ani nic takiego, nie?
Wszystko gra. Mhm.
Że on tak naprawdę sensownie funkcjonuje po prostu i...
Dobrze, fajnie, to dobrze.
I chciałbym właśnie dbać i nie robić głupot na ulicy, nie? Przez to.
No, dokładnie.
O, myślałem, że inaczej będzie.
Poza tym... Po... <laughs>
No, ale się okazało, że nie. Z partnerką go kupowaliśmy i tak z partnerką na niego patrzymy i takie ja pierdzielę, ale fura.
No, tak, super. Fajnie. Będziemy zjeżdżać trzecim zjazdem w skrzyżowaniu ruchu okrężnym, także przemyśl to.
Mm, trzecim zjazdem na ruchu okrężnym, tak?
Mhm.
E, dobra, dobra, no to tu już tak zwalniam, bo...
Mhm.
Przyspieszę, żeby się zmieścić.
Dobrze, super.
Teraz należy zwolnić, bo wiadomo, przejazd kolejowy.
No i mocno akcentujemy, akcentujemy.
Elka przed nami też podobny pomysł. Na podobny pomysł padła Elka. Jest ok.
Dobrze.
No to na dwójkę zaraz zredukuję na rondzie, żeby być tak płynnie. Dobrze. Dobra, on zjeżdża, to ja się wcinam.
Dobrze.
Trzecim zjazdem, tak?
Trzecim, trzecim, tak.
Pierwszy, drugi mamy tutaj.
Nie krzyżuj rąk, nie krzyżuj.
Trzeci jest tutaj?
Mhm. To jest, to jest drugi.
To jest drugi, przepraszam, to jest drugi, dobra.
Mhm.
I trzeci. Trochę mi się kalkulacje nie zagrały dobrze.
Mhm.
Dobrze.
Nie krzyżuj rąk.
Przepraszam, faktycznie. Ograniczę do trzydziestu, jeszcze próg zwalniający, także no.
Kamil, jesteś przygotowany, jesteśmy na placu manewrowym, będziesz wykonywał zadanie egzaminacyjne, jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu, tak?
Tak jest, tak jest.
Czyli zgodnie z zasadami egzaminowania, ja cię obserwuję i śmigamy.
Dobrze.
Ok.
Dobrze, Kamil, popatrzyłeś przez ramię, jadąc do tyłu, popatrzyłeś.
Dwa razy. Dwa razy.
Dobrze, ok. Po tym zadaniu będziemy kierować się w kierunku jazdy pod górkę. Zaraz to zadanie zrealizujemy. Ten, ta jazda po łuku była dobra, bardzo dobra, więc tak na egzaminie trzeba zrobić. Nie śpieszyć się, powoli, z pełną kontrolą, z upewnieniami się i jest wszystko ok, dobra?
Rozumiem, że teraz stoję w kopercie.
Teraz stoisz w kopercie, jest, jest idealnie, jest idealnie, dobra?
Dobra, bo nie byłem pewien co do końcówki, ale okej. Dobrze.
Zrób to jeszcze raz, tak na próbę ostatnią, ostatnią, ok?
Jeszcze raz na łuk? Dobrze, jasne.
Jest dobrze. Dobrze, Kamil, startujemy, jazda pod górkę, zadanie egzaminacyjne, ruszanie z hamulca ręcznego. Dobrze? Bardzo dobrze. Ok. Spróbuj jeszcze raz. Dobra, stop. Bardzo dobrze. Będziemy kończyć ten egzamin. Dużo różnych zadań wykonaliśmy zgodnie z zasadami egzaminacyjnymi. Jeździliśmy w strefie egzaminacyjnej, zrealizowaliśmy zadania na placu manewrowym. Więc poprawiłeś na szczęście te elementy w stosunku do poprzedniego egzaminu, to jest niebo a ziemia.
Tak jest.
Niebo a ziemia. Czyli troszeczkę tak, jakby powiedziałbym, zimny prysznic się przydał. Chodzi o to, żeby nie bawić się, wiesz, w kotka i myszkę na egzaminie, tylko po prostu podejść rzeczowo, konkretnie, zgodnie z zasadami, zdać, zapomnieć i sobie jeździć, nie?
To jest.
Pamiętaj, że będziesz miał dwa lata okres próbny. Nie będziesz mógł tam trzech wykroczeń popełnić.
<laughs> No ja wiem.
Takich, no i przekroczenie prędkości, z, z, czyli jakieś stłuczki z twojego powodu, czy jakieś wypadki i tak dalej.
Tak jest.
No nie, to pamiętaj, bo będziesz miał skutecznie zabrane prawo jazdy. Zabrane, nie cofnięte, tylko zabrane i wszystko od początku.
Niestety. Mm.
Więc to na to trzeba uważać. Ale widzę, że fajnie zweryfikowałeś jakby twój tok działania, myślenia, że po prostu no, trzeba wyciągać wnioski z tego, co się wydarzyło w poprzednim egzaminie.
Mhm.
Wyciągnąłeś wnioski. Myślę, że dzisiejszy egzamin masz zaliczony. Zaraz jeszcze tylko mamy dosłownie trzy minuty do naszego ośrodka Kursant i tam wypełnić dokumenty i, i to wszystko. Pamiętaj tylko trzeba o jednym, że na egzamin państwowy generalnie teraz czeka się półtora miesiąca.
Mhm.
Więc żeby to uprościć, warto pójść z samego rana.
i ustawić się w kolejkę, tam czekają ludzie od piątej i pojawiają się nowe terminy, które nie są w systemie jeszcze wskazane.
Mhm. Jasne.
I to jest taki moment szybszego podejścia do, do tego egzaminu i to zdarza się tak, że później jest ten egzamin w ciągu, w zasadzie z dnia na dzień, tak?
Jasne. Mhm.
Albo w ciągu dwóch, trzech dni.
Okej.
Także to z tego proponuję skorzystać. No i oczywiście yy, co? Trzymam kciuki. Pamiętaj tylko, żeby między tym okresem oczekiwania e, skorzystać i przyjść sobie na przypomnienie na jakąś godzinkę, żeby nie, wycie- nie uciekło, bo to tylko się wydaje.
Jasne.
Po dwóch tygodniach na pewno nie będziesz jeździł tak jak teraz.
Mhm.
Bo to są szczegóły. Te drobiazgi uciekają kursantom często, a za to się oblewa, więc szkoda.
Mhm. Mhm.
Eee, tak jak mówiłem wcześniej, podejść, zapomnieć i sobie jeździć, nie?
I sobie jeździć Mercedesem, tak jest.
Tak? Kamil, to oczywiście ja Ci gratuluję, fajnie poszło, także trzymam kciuki, eee, a ja wszystkich zapraszam do oglądania filmów na naszym kanale, subskrybowania, wpisywania komentarzy i oczywiście trzymamy wszyscy kciuki za Kamila.
Dziękuję bardzo. Trzymajcie się, na razie. Cześć. Zielone.